Cześć, witajcie na nowym odcinku Gryf Radia. Dzisiaj bardziej w formie podcastowej, ponieważ no, z powodów naszych prywatnych, w sensie treningi itp., szkoła, nie możemy się spotkać na żywo, więc nagrywamy to na online, bardziej podcastowo. I Bartek, co możemy zacząć? Słowem wstępu może o naszym poprzednim przeciwniku, poprzednim meczu, jak nam poszło.
No to mecz z Legią Warszawą, no niestety przegraliśmy ten mecz, był to ważny mecz dla nas w kontekście o play-offy, ale nic jeszcze nie jest przekreślone, dalej mamy jednak ten dodatni bilans, no aczkolwiek boli troszkę ta przegrana na wyjeździe, tak.
No, tak naprawdę przez 36 minut meczu graliśmy dobry basket. Naprawdę widowiskowy basket, mógłbym rzec. Ale no, najwięcej punktów zdobyli nasi dwóch rezerwowych, czyli Alex Stein, nowy nabytek, co mówiliśmy, że może wysunąć się na lidera. I niespodziewanie gość, który zagra 20 minut, Adam Łapeta, 13 punktów.
Tak, do tego dołożył 8 zbiórek. Dla mnie w ogóle największym szokowaniem był Stephen Brown, który miał 10 zbiórek, no i przyzwyczaił nas do tego, tak? To jest taki jeden pozytywny aspekt.
Tak. No i tak w skrócie mówiąc, Benjamin Simmons największe plus minus w naszej drużynie, czyli 2. Zagrał średni mecz, 7 punktów, aczkolwiek to jest strzelec z ławki, po prostu mało okazji było na niego w tym meczu. No trudno, ale bardziej bym zobaczył na Devona Danielsa i również wcześniej wspomnianego Stefana Browna, bo no niestety Stefan Brown oprócz 10 zbiorek zdobył 6 punktów i rzucił 6 rzutów tylko w meczu w sensie.
Tak jest, no i zawiedli oni skutecznością, no Brown 33% z gry tylko, Daniels jeszcze gorzej, bo 3 na 12, co daje 25%. No Daniels może troszkę nadrobił zbiórkami, asystami, miał 4 zbiórki, 5 asyst, tak? No ale to tak nie powinni grać liderzy naszego zespołu.
No szczególnie Stefan Brown zdobywający 10 zbiórek, a na przykład Wesley Gordon zdobywający zbiórek 5, nie? Dla mnie to nie powinno być tak nie powinno tak być.
Tak jest.
Też no słabe rotacje chyba trenera, tak bym mógł powiedzieć, bo Aleksowi Steinowi i Adamowi Łapecie, no było widać, że oni z tej ławki wchodzą, oni tam nawalają te pick and rolle do upadłego, ale wychodziły te pick and rolle, tak? Dużo, dużo punktów z tego miał Łapeta jak i Stein. No tak naprawdę co akcję był grany pick and roll Alexa Steina z Adamem Łapetą.
Tak, no tutaj się z tym w pełni zgodzę. Troszkę dla mnie niezrozumiałe rotowanie składem przez naszego trenera, no ale okej, no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Przegraliśmy, wyciągnęliśmy wnioski, no i teraz już jutro jest mecz Arriva Polski Cukier Toruń.
I może przejdźmy do naszego następnego meczu, czyli z twardymi piernikami Toruń na wyjeździe. Bilans mają 10-9, czyli taki sam jak my. Co można o nim powiedzieć, Bartku?
No jest to w ogóle zespół na początku typowany do spadku, albo na pewno nie typowany na lokatę, na której się teraz utrzymuje w tabeli. A zaskoczył. No dla mnie to jest zaskoczenie sezonu, no ale trzeba pokrótko przedstawić też zawodników ich, tak?
No, ja po statystykach patrząc i po ich grze, to najważniejszymi są zawodnikami Goran Filipowicz oraz Mate Vucic. Może zacznijmy od Gorana Filipovicia, słowem wstępu.
No tak, no w zasadzie to jest generał u nich, 5,5 asysty, 3 zbiórki, no i najważniejsze aż 15 punktów, średnio 31 minut na boisku, na 40% skuteczności. No to są dobre statystyki, no to jest taki generał, bym tak powiedział.
Tak, ale ja bym w ogóle wspomniał o nim, że on ma 30% za 3. To w ogóle, no, można mówić co chce, ale no to mało procent jak na rozgrywającego. 30% za 3, ale za to za 2 ma już 50%, tak?
Tak jest, zgodzę się, no ja nawet czasami jak oglądam jego mecze, to jest po prostu taki zawodnik, który jak ma pozycję, to rzuci tą trójkę, ale wydaje mi się, że bardziej preferuje jednak rzucać bliżej kosza.
Tak, no to może przejdźmy do Mate Vucicia. 8 punktów na mecz, 8-1 dokładnie, ale również 12 zbiórek na mecz. 12 zbiórek na mecz, no Spójni Stargard by coś takiego się marzyło, po prostu taki zawodnik.
Tak jest, najlepszy zbierający ligi. On z tego, co w ogóle mi się kojarzy, to ostatnio zaczął tak bardzo o wiele więcej zdobywać zbiórek, 17 zbiórek ostatnio. No ale trener daje mu szansę, 30 minut na boisku, na niemalże 60% skuteczności za 2, 60% skuteczności z gry, wiadomo, trójek nie rzuca, bo to jest center. No to jest dobry zawodnik. Akurat jeden pozytywny aspekt, który nam się pokazuje przed grą z nim, że ma tylko 43% z rzutów wolnych, ale mało oddaje tych wolnych, bo oddaje tylko 2 na mecz.
No, to może wróćmy do Gorana Filipowicza. Jak myślisz, z kim można go zestawić? Z jakim naszym zawodnikiem, żeby razem siebie kryli, że tak powiem, żeby go krył?
No to tutaj mi się wydaje, że właśnie może nasz najlepszy obrońca Adam Bręk albo Devon Daniels ewentualnie.
Czyli mówisz, że jak zawsze wysyłamy na najlepszego zawodnika Adama Bręka, żeby go tam trochę pomęczył na tym koźle, trochę go tam poturbował.
A, tak jest, tak jest, że mu się odechciało rzucać punktów.
I no, Bartku, mogę się z tobą zgodzić. Naprawdę Adam Bręk, no, że wybitny obrońca naszej ligi, kandydat do DPOY. Ale teraz przejdźmy do Mate Vucicia, kto może go pokryć na przykład. Mate Vucic,
Oj, no to będzie duże wyzwanie dla naszych centrów według mnie.
no mi się wydaje, że największą szansę ma Adam Łapeta z ławki, ale jeżeli nie, to myślę, że Wes Gordon może dać radę, aczkolwiek no patrząc na to, ile on zbiera, ile zbiera Gordon, nie wydaje mi się, aczkolwiek wysłałbym na niego Wesa Gordona lub Adama Łapetę.
No tak jest i myślę, że to jest trafne zestawienie z twojej strony. Jak mamy już omówionych liderów, może przejdźmy do następnego zawodnika pod względem punktów. Eric Smith, co można o nim powiedzieć?
No, Eric Smith tak, 31% za 3, co też jest kiepsko, ale oddaje 5,5 trójki na mecz, za 2 53%. No ogólnie dwie zbiórki, 4 asysty, no taki dwójka, trójka to jest bardziej, nie?
No tak, definitywnie, 1,85 m wzrostu, prawie 13 punktów na mecz. Czasami poda do kolegów, ma średnio 4 asysty na mecz. 42% z gry, no z kim my byśmy go mogli zestawić w naszej drużynie?
No, mi się wydaje, że to jest dobry człowiek, żeby go pokrył Devon Daniels chyba. Tak mi się zdaje.
O, myślę, że tak.
Ma 1,85 m, Daniels najprawdopodobniej, nie pamiętam, aczkolwiek też coś koło tego. No, nie widzę innej opcji, żeby wysyłać go na coś. Ewentualnie Stephen Brown.
Tak jest, Daniels minimalnie wyższy jest.
Ewentualnie Stephen Brown.
Okej, tak. Myślę, że to będzie dobre zestawienie. To może jak już jesteśmy przy takich bardziej obwodowych graczach, to teraz troszeczkę zrotujmy i przejdźmy do wyższych graczy, aczkolwiek wyższy niekoniecznie, że będzie grał pod koszem. Trey Diggs.
Trey Diggs, no 1,98 m. On w ogóle, z czego co pisze strona PLK.pl, może grać na trzech pozycjach. No, człowiek uniwersalny, że tak powiem. No, powiem ci, że może mieć z nim problemy, aczkolwiek coś czuję, że będzie go krył albo Langowicz, albo Gruszecki.
O, tak, myślę, że właśnie on będzie pasował do Gruszeckiego. Jeśli z ławki wejdzie Domino, to może Domino również go pokryje, ale tak, myślę, że Langowicz, Gruszecki to są jak najbardziej trafne mecze.
Aczkolwiek powiem ci, że ten Trey Diggs w sensie, no nie wiem, czy do końca Karol Gruszecki, bo pamiętaj, że jeszcze jest Wojciech Tomaszewski, tak? Wojciech Tomaszewski wychodzący ciągle w pierwszym składzie, 19 meczów rozegranych, 19 meczów w pierwszym składzie. Myślę, że dla niego bardziej będzie odpowiedni Karol Gruszecki.
Może tak, no to może do Treya Diggsa fajne w ogóle będzie się oglądał rywalizację między nimi z Benem Simonsem. On troszkę gra więcej niż Ben Simmons, ale no Diggs ma jednak 40% za 3, tak? 3 trójki na 7 oddawanych rzutów, to jest dobry procent.
Mi się wydaje, że jak Ben Simmons będzie wychodził z ławki, to naprawdę, no wiadomo, że w obronie nie jest jakimś bogiem, aczkolwiek myślę, że w ataku może równą walkę mu wstawić, że tak powiem, w zdobywaniu punktów, w rzucaniu trójek. Myślę, że Ben Simmons z ławki będzie dobrym takim matchupem dla niego.
A, tak jest, to może następny zawodnik, już zostajemy przy tych długich, Ayla Skuntz, jeśli źle wymówiłem imię, przepraszam.
No tak, a Skunić czwórka ich. I jeżeli Kunć raczej będzie wychodził w pierwszym składzie, bo jak widzimy na statystykach wychodzi w każdym pierwszym składzie, no to będzie zawodnik dla Langowicza, tak żeby Langowicz go podszedł, trochę tam pomasował, no spróbował powalczyć z nim ogólnie.
Tak jest, no myślę, że tutaj będzie trafne. No nic więcej o tym zawodniku nie można powiedzieć, bo on się nie wyróżnia żadną jakoś z tych statystyk, tak?
No co on tam, zdobywa 34% za 3, 63,4 spod kosza, co jest dobrym wynikiem, aczkolwiek oddaje tylko takich rzutów 3,7. Aczkolwiek zdobywa też 10,6 punkta na mecz, co jest naprawdę dobrym wynikiem. I też można nie powiedzieć, że ma 91% z wolnych. To naprawdę dużo jest.
A, tak, no to zostajmy już przy tych wysokich, omówmy niemalże do końca Aaron Cel.
No a Rancel tak naprawdę, no weteran naszej ligi, nie ma co mówić, weteran naszej ligi. Jeden z moich ulubionych zawodników. No, co można powiedzieć? No, człowiek, który z ławki może stworzyć nam wielki problem.
Tak, no to jest zawodnik, który w ogóle ani razu nie wyszedł w twardych pienikach w pierwszej piątce jeszcze w tym sezonie. Niemalże 10 punktów na mecz, na 50% skuteczności, 35 za 3, prawie 60% za 2, na dobrym procencie gra, 4 zbiórki dołoży, prawie 2,5 asysty. No myślę, że to jest bardzo dobry rezerwowy.
No, to może słowem zakończenia Bartosz Diduszko. Tak naprawdę kolejny weteran naszej ligi. Zagrał w wszystkich 19 meczach, 13 minut na mecz, 5 punktów na mecz zdobywa. Co można o nim powiedzieć, Bartku?
A, no co, to jest zawodnik typowo obwodowy, aczkolwiek pokazał nam, że już nieraz umie wjechać pod kosz. Dwie zbiórki, niecała asysta, więc to jest zawodnik, no 5 punktów, no, ale 13 minut gra, tak? Więc to już nie jest Bartosz Diduszko jak za dawnych lat. Aczkolwiek 50% za 3 to jest akurat dobry procent. On kiedyś rzucał te trójki o wiele więcej, teraz troszkę mniej, no ale on już ma swoje lata. Jest ograny na naszych parkietach. No, z kim go w ogóle można zestawić?
Z kim? Mi się wydaje, że Bartosza Diduszko, który będzie wchodził z ławki, można zestawić z Devonem Danielsem. No, podobny wzrost tak naprawdę, na podobnej pozycji grają, bo oboje są trójeczką. I coś więcej można powiedzieć o Bartoszu Diduszko.
No nie, no to już nie jest taki Bartek Diduszko jak ze starych lat, no ale nie można się dziwić, no to jest zawodnik, który już ma jednak 37 lat w tym roku.
Można powiedzieć sobie, że weteran naszych parkietów. No i tak słowem zakończenia, bo już omówiliśmy wszystkich takich ważnych zawodników z Torunia. No, słowem zakończenia, jak oceniasz, jak przewidujesz naszą grę na mecz z Piernikami?
No, jeżeli nie odwali naszemu trenerowi, w sensie, że będziemy próbowali grać normalną koszykówkę, nie będzie jakichś głupich rotacji, to powinniśmy wygrać, wziąć ten mecz. Aczkolwiek, no, Toruń jest mocnym zespołem, więc no będzie ciężko, ale myślę, że w każdym meczu możemy powalczyć o wygraną.
Tak, też się zgadzam. No wiadomo, sercem jesteśmy za Spójnią.
No tak, no wiadomo, ale no. I słowem zakończenia można powiedzieć, że niestety jutro nie będzie komentowania meczu na żywo, gdyż ponieważ wszystkim nam nie pasuje godzina, ponieważ o tej godzinie mamy, no niektórzy się uczą, niektórzy mają treningi koszykówki. No ciężko nam się zgrać po prostu w czwartek, więc po prostu odpuszczamy transmisję jedną, ale to nie będzie często, raczej będziemy się starać komentować resztę meczy, wszystkie mecze. Jeżeli wam się podoba to, co robimy i chcecie wesprzeć nas jako tutaj młodych redaktorów, macie e-mail biznesowy w opisie. Jeżeli wyślicie maila, my odpowiemy. Jeżeli chcecie zareklamować swoją firmę, cokolwiek, co chcecie zareklamować, możecie pisać.